Jeżeli chcesz ustawić jakiś obrazek dla kontaktu w Motorola Edge siedemdziesiąt, to aby to zrobić, najpierw musimy wejść w aplikację telefonu. Następnie na stronie głównej naciskamy tutaj na przycisk wyświetl kontakty, natomiast jeżeli byśmy go nie mieli, to możemy także wejść tutaj w te trzy linie w lewym górnym rogu i wybieramy kontakty w tym oto miejscu. Następnie przechodzimy do kontaktu, dla którego chcemy ustawić jakieś zdjęcie. Naciskamy na tę ikonkę z ołówkiem w prawym górnym rogu i następnie naciskamy na te pole, gdzie mamy e, obecne zdjęcie. Możemy oczywiście otworzyć aparat, aby w tym momencie wykonać zdjęcie i ustawić je jako obrazek dla kontaktu. Możemy także oczywiście otworzyć galerię i wybrać zdjęcie z galerii. Mamy także zdjęcia Google, mamy monogram, mamy ilustrację i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście musimy mieć połączenie z internetem, aby to zrobić, aby się tam dostać. W moim wypadku otwieram galerię i wybieram jakieś zdjęcie. Załóżmy, wybierzemy sobie takie oto zdjęcie. Możemy sobie przybliżyć zdjęcie, możemy sobie przyzoomować, możemy także oddalić, zmienić pozycję zdjęcia. Możemy także obracać zdjęciem, jeżeli musimy, i następnie naciskamy na wybierz na dole ekranu. Następnie zapisujemy w prawym górnym rogu. No i w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.